Witam posiadaczy Peugeota 206 1.4 HDI. Wczoraj wymieniłem szczotki w szczotkotrzymaczu, ponieważ rozrusznik nie dawał znaku życia, tak? Bardzo często opisywany problem, czyli cyka przy stacyjce, ale w ogóle nie kręci rozrusznikiem. Najczęstsza przyczyna: zużyte szczotki, wystarczyło wymienić, nie było problemu. Mój błąd dnia wczorajszego: założyłem, że tylko szczotki, oczywiście rozrusznik ruszył, ale niestety uruchomiłem go bez obciążenia, okazało się, że dość ciężko chodzi. Dlatego też pochyliłem się dziś troszkę mocniej. Rozebrałem, jak widać, na części pierwsze. Wszystkie części umyte, tam gdzie trzeba nasmarowane. Łożysko igiełkowe było suche, tu na końcu chyba się nie wyostrzy, ale widać, trochę smaru mi tam wystaje, umyte benzyną i nasmarowane na nowo. Korpus zresztą też troszkę ogarnięty. No nikt nie będzie na niego patrzał, ale jakoś tak te wszystkie opiłki metalu należało ściągnąć. Po wyjęciu wirnika okazało się, że w środku tutaj był straszny syf, więc również przedmuchałem powietrzem, żeby nam się troszkę tutaj zrobiło przestrzeni, żeby było mniejsze tarcie. Nie wiem, czy to będzie widać, ale generalnie wyczyszczony stojan, czyściutki. W silnikach komutatorowych warto sobie przeczyścić te przestrzenie między tymi blaszkami, przedmuchać, nie wkładać tam ostrych przedmiotów, a tym bardziej nie zmieniać szerokości tego otworu. Wydmuchać tylko pozostałość po szczotkach i to nam w zupełności wystarczy, żeby wszystko zagrało. Tutaj element z dużą ilością, w zasadzie z trzema zębatkami wewnętrznymi, z jedną zewnętrzną teflonową. Przypuszczam, że to teflon. Też wyczyścić, przesmarować. Tak samo tutaj, tu użyłem smaru, słuchajcie, motocyklowego, ponieważ nie mogę ściągnąć tego tutaj pierścienia, tam jest takie zabezpieczenie. Nie doszedłem do tego, jak go rozebrać, natomiast wyczyścić i przesmarować sprayem bez żadnego problemu.
No i ostatni element, elektromagnes. Tutaj zdemontowany, wszystkie elementy wyczyszczone, nic nie jest smarowane, ponieważ to tutaj smarowane raczej być nie powinno. Także czyściutki rozrusznik będziemy teraz składać do kupy. Zaczniemy od założenia wirnika do stojana, zabezpieczenia i później będziemy składać dalej. Czyli bierzemy sobie stojan, ja go wezmę między nogi, żebym mógł operować jednocześnie kamerą. Weźmiemy sobie wirnik. Wirnik oczywiście komutatorem w dół. Wciągnie nam magnes. Wirnik nam już stąd oczywiście nie wypadnie. Na końcu wirnika należy pamiętać o podkładce oraz zabezpieczeniu. Należy o tym zabezpieczeniu pamiętać przy demontażu, żeby przypadkiem nikt nie użył. Zabezpieczenie założone. Teraz na to zabezpieczenie przychodzi ten srebrny kapselek, w którym oczywiście umieściłem smar. Był tam oryginalnie, więc przypuszczam, że powinno to być również wypełnione smarem. Jak widać, srebrny kapselek założony. Jak założymy, damy troszkę za dużo smaru, to oczywiście on się uszczelni i tak jak u mnie się do końca nie da włożyć. Więc albo to poprawimy za chwilkę, albo będziemy liczyli na to, że jak się pokręci troszkę, to kapselek nam zresztą i tak nie wypadnie, bo go szczotkotrzymacz będzie za chwilkę trzymał. No właśnie, też tak zrobimy chyba. Czyli szczotkotrzymacz, widać jak go należy zamontować, to nie da się tego pomylić. Więc zakładamy szczotkotrzymacz, dociskamy go ładnie i oczywiście będziemy skręcali podkładka, dwie śrubki. Szczotkotrzymacz skręcony, dobrze wygląda. W tej chwili nie pokręcimy rozrusznikiem, bo szczotki są nowe, mocno dociskają nam komutator, a więc będziemy składać dalej. W tej chwili ten element obok.
Proszę zwrócić uwagę, są tu zabezpieczenia, tak żeby się nie pomylić. Mamy takie dwa trzpienie. Jest to asymetryczne. Tu jak zwrócimy uwagę na korpus, widać, że trzpienie przychodzą nam w jedno, w drugie miejsce. Tutaj były nity, które należy zerwać. U mnie już były zerwane, więc przypuszczam, że ktoś przy rozruszniku już grzebał przede mną. Tak, patrzymy jedną ręką, ale może się uda. Tak, trzpienie mamy na swoim miejscu. W tej chwili musimy troszkę rozrusznikiem pokręcić, żeby te planetarne zębatki nam się zazębiły z wałkiem głównym. No i wtedy będziemy się zabierali powolutku za skręcanie. Założone, tak jak powiedziałem, troszkę trzeba było pokręcić bez młotka, słuchajcie. Tutaj w zasadzie nie ma po co używać młotka. Potrzebujemy gwiazdki 25, gwiazdkę, gwiazdkę, gwiazdkę. Patrzcie, zapomniałem, jaki to był rozmiar. Już Wam podpowiadam. To jest gwiazdka, rozmiar czwarty, raz, dwa, trzy, cztery, 20, czyli gwiazdka 20, gwiazdka 25. Do tych śrubek tutaj za wiele ich nie mamy. Oraz klucz 8 i 13. 13 do rozkręcania tutaj tejże śrubeczki na elektromagnesie oraz ósemka do odkręcenia śrubek z komutatora. W tej chwili zajmiemy się elektromagnesem. Żeby, słuchajcie, ten element poskładać, to musimy się najpierw pozbyć tegoż elementu, który nam pod wpływem elektromagnesu się przesuwa, powodując to, że ta zębatka, o, wszystko poleciało. Chciałem, żeby ładnie wyglądało, ale niestety sfrunął nam rozrusznik. Pewnie nic mu się nie stało, chociaż pewności nie ma. Dowiemy się później. Tak? Czyli skręcamy, zaczynamy od założenia tego elementu wyprowadzającego, a potem od tyłu będziemy zakładali cewkę. Spróbuję pokazać, jaka to będzie kolejność. Może nam się tym razem nic nie wysypie. Tak, czyli wkładamy tutaj Najpierw ten nasz element prowadzący. Widać? Wkładamy go tutaj pomiędzy te dwa metalowe elementy. Tak, widać? Teraz w to miejsce musimy włożyć trzpień. Spróbujemy to zrobić jedną ręką. I teraz od spodu musimy zamontować elektromagnes. Nie znalazłem lepszego sposobu na demontaż i myślę, że no może jest, ale nie było to aż tak trudne, żeby sobie z tym nie poradzić. Dobra. Elektromagnesu jedną ręką nie założę, więc założę i będę nagrywał dalej. Elektromagnes włożyłem. On jest wycięty, jego się też nie da inaczej zamontować. Jak go zaczniecie obracać, to się okaże, że nie da się go zbliżyć, więc po prostu zakładamy tak, jak pasuje. I teraz dwie śrubki, lewa i prawa, będą wkręcone, a trzecia to jest ta, która będzie wkręcona przez cały rozrusznik. Wspominałem, przykręcamy tylko dwie śrubki. Tu jedna, tu druga, to są takie króciutkie śrubeczki. No i teraz patrząc na to, co mi pozostało na moim malutkim stoliczku, no to w zasadzie pozostaje obudowa. Czyli skręcamy, mamy ostatnie cztery śrubki, trzy te większe idą po korpusie, natomiast czwarta jest wkręcona, ta czarna, tutaj do elektromagnesu. Składamy, zaraz zobaczymy, czy nasz rozrusznik działa. Nasz rozrusznik już jest skręcony. Rzeczona czarna śrubka przy elektromagnesie i trzy śrubki, które nam skręcają rozrusznik w całość. Pozostaje nam ostatnia śruba, którą musimy wkręcić. To jest śruba, która również trzyma nam szczotkę dodatnią. Zakładamy, wkręcamy śrubeczką i za chwilę będziemy testować. Podsumowując, żeby dokonać tak prostej naprawy jak wymiana szczotek w rozruszniku, jego przeczyszczenie, nasmarowanie odpowiednich elementów, potrzebujemy troszkę wyobraźni, chęci do pracy, klucza numer 8, 13 oraz dwóch gwiazdek wcześniej wspomnianych. No i troszkę smaru.
Ja używam EUT43, chyba najbardziej taki uniwersalny. <clears throat> Nie wiem, czy dobrze, czy niedobrze, ale nie jest to pierwsze auto, które w ten sposób traktuję. Odpukać, autka jeżdżą, mają się świetnie. Robię to oczywiście tylko dla siebie i we własnym zakresie. Filmem chciałem pomóc kolegom z forum, ponieważ sam szukałem odpowiedzi na pytanie jak. <clears throat> Jeden z kolegów wspomógł serwisówką, natomiast obiecałem, że odwdzięczę się takim manualem wideo, więc niniejszym to czynię. Za chwilę wyciągnę kable z akumulatora i sprawdzimy, jak nasz rozrusznik działa. Jak sprawdzić rozrusznik? Zarówno przed naprawą, jak i po naprawie. Przed naprawą sprawdzamy, czy winą faktycznie jest rozrusznik, bo być może przekaźnik w kabinie padł i można go po prostu wymienić. Czyli sprawdzamy, czy w ogóle napięcie przychodzi do rozrusznika. Ale jak już mamy rozrusznik na zewnątrz, podłączamy do obudowy ujemną klemę dodatnią, natomiast przykładamy do tej naszej wcześniej omawianej, do szczotki w zasadzie bezpośrednio, czyli tej, która jest podłączona do elektromagnesu. Oczywiście nie wyzwoli nam to elektromagnesu, tak? Tylko możemy sprawdzić, czy obraca nam się rozrusznik. Pamiętajcie, że będzie się iskrzyć, więc przykładamy i trzymamy. Nie wystraszyć się, tak? Iskra jest. Rozrusznik słychać się obraca. Pokażemy, bo być może nie było widać. W tej pozycji również możemy zobaczyć, że się obraca. Tak. No i tym sposobem rozrusznik może trafić z powrotem do samochodu.